Cześć, witajcie na moim kanale. W tym tygodniu zajmiemy się Excelem. Pokażę Wam narzędzie poprawności danych. To znaczy pokażę Wam narzędzie, które pozwala nam zdecydować, jakie dane my możemy wpisywać do komórki, a jakich nie możemy wpisywać, po czym pojawi się odpowiedni komunikat informujący właśnie, że te dane, które my wpisujemy w komórce, są po prostu nieprawidłowe. Mamy tutaj trzy kolumny. W kolumnie C będziemy chcieli wpisać datę, ale datę, którą możemy tutaj zapisać, to będą daty jedynie od stycznia do grudnia roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. W kolejnej kolumnie będziemy wpisywali wartość liczbową i ta wartość liczbowa będzie mogła wynieść maksymalnie sto. Natomiast w ostatniej kolumnie chcemy wpisać inicjały kierowcy, czyli w tym miejscu możemy dodać tylko i wyłącznie dwie literki. I nic innego tutaj wpisywać nie możemy. Tak dane mają nasze wyglądać, tak chcemy, żeby one były wyświetlane. W kolumnie data przyjazdu będziemy wpisywać datę, dlatego warto tutaj wcześniej ustawić sobie w narzędziach głównych format po prostu daty, na przykład daty krótkiej. Teraz, żeby przejść do narzędzia poprawności danych, przechodzimy tutaj do zakładki widok, mając dalej zaznaczoną tą kolumnę, no i wybieramy przycisk poprawność danych. Poprawność danych być może kojarzycie, tutaj jest to okienko, w którym parę filmów wstecz możecie sprawdzić na moim kanale, link dodam w opisie. Dodawałem listę taką rozwijaną. Tutaj też między innymi możemy tą listę dodać. Ale tutaj właśnie też w tym okienku decydujemy, jakie dane mogą być wpisane w tej komórce. No ja chcę, żeby w tej komórce były wpisane daty, wybieram więc data. Daty od stycznia do grudnia, czyli wartości między dwoma datami. Zobaczcie, mogę wybrać nie między, równe, nierówne, także tych opcji jest kilka. Wpiszmy naszą pierwszą datę, czyli pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Data końcowa to będzie trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Klikam OK. No i teraz jeżeli wpiszę na przykład sobie powiedzmy tutaj piąty zero czwarty dwa tysiące dwudziesty pierwszy, no to zobaczcie, że mam komunikat, nie mogę tej danych, tych danych wpisać, ale gdybym wpisał piąty na przykład maja dwa tysiące dwudziestego drugiego, to mogę jak najbardziej wpisać, ta data będzie tutaj już uzupełniona. W kolejnej kolumnie chcemy wprowadzać wartości liczbowe z maksymalną liczbą sto. Zaznaczam więc tą kolumnę, przechodzę do zakładki dane, wybieram narzędzie poprawność danych, no i tym razem wybieramy tutaj, e, li, e, wybieramy tutaj mm, pełna liczba, tak, pełna liczba wartości, nie między, ale tutaj musimy wybrać sobie mniejsza niż i wpisujemy wartość sto, tak, no bo chcemy wpisać wartości maksymalnie sto. Klikam OK, wpisuję na przykład piątkę, Enter, mamy wpisaną, chcę wpisać sto dwadzieścia dwa, nie mogę, mam informację, że takiej dany tu nie wpiszę. No i na końcu inicjały. Zaznaczam kolumnę inicjały kierowcy, wybieram poprawność danych, Z listy wybieram tutaj długość tekstu. Wartość musi być równa, tak, bo chodzi o inicjały, tylko dwie, dwa znaki. No i jako długość wybieram po prostu dwa. Klikam OK. No i mogę wpisać R P, tak, to są moje inicjały, ale nie mogę już wpisać trzech tutaj znaków. Dodatkowo jeszcze w tym samym okienku, tak naprawdę w każdej opcji, my możemy ustawić sobie ten alert, który się pokazuje, tak? Czyli jeżeli chcemy, żeby tutaj była konkretna informacja, to możemy sobie tutaj wyświetlić, tak? Na przykład wpisz tylko inicjały kierowcy bez kropek, tak? Na przykład bez kropek, coś takiego, taki, taka, taki komunikat, który będzie się pojawiał w momencie, gdy my wprowadzamy tą złą wartość, czyli alert o błędzie. No i komunikat wyjściowy, tak? W momencie, gdy komórka jest zaznaczona, możemy pokazać tak, uwaga, tutaj wpisz tylko inicjały kierowcy. I ten komunikat pojawi się po zaznaczeniu komórki. Tak? Wpisuję złą wartość, to mamy komunikat wpisz tylko inicjały bez kropek. Jeżeli interesują Cię szkolenia z Excela, jeżeli interesują Cię szkolenia dla firm, napisz na biuro małpa u i r p kropka p l. Koniecznie zajrzyj na moje Udemy, tam możesz kupić moje kursy. Niedługo również kursy będą dostępne na moim Facebooku. Link do Facebooka również znajdziesz w opisie filmu. Zapraszam. No i oczywiście do subskrypcji jak najbardziej. Raz w tygodniu dodaję film dotyczący Excela albo e-commerce.